Urodziłam się w Kaliszu 1 września 1949 roku i mieszkałam w Kaliszu do matury. Potem przyjechałam do Wrocławia, gdzie uczyłam się w studium bibliotekarskim i podjęłam pracę w swoim zawodzie. W 1980 roku, w październiku, zostałam przewodniczącą Komisji Zakładowej Solidarność. No i potem automatycznie, kiedy nastał stan wojenny, włączyłam się w działalność konspiracyjną. Na początku było to tylko kolportowanie ulotek. Zostałam skontaktowana z ludźmi związanymi z fabryką fajansów, z Wyższą Szkołą Sztuk Plastycznych i tak przez te osoby zostałam poznana z Ludką Ogorzelec i odbierałam na początku prasę, którą ona drukowała u Fredy Poznańskiej na ulicy Łukasiewicza. Ale kiedy zagrożenie było, że może być lokal spalony, wtedy ja zaproponowałam, że będziemy drukować w moim mieszkaniu na ulicy Żeromskiego. Robiłyśmy prawie wszystko we dwie, bo i do biblioteki przy ulicy Olszewskiego ktoś rzucał farbę, Ludwika odbierała matrycę, załatwiałyśmy same papier, drukowałyśmy, a ja potem rozdzielałam prasę. To jest legitymacja członkowska Związków Zawodowych Solidarność, wydany przez region Dolny Śląsk. Dzielnicowa biblioteka była jednym z pierwszych członków zgłoszonych do związków, a to jest mój mandat, którym się legitymowałam, chodząc na zebrania. W grudniu w 1983 roku urodziłam córkę. Wyjechałam na urlop wychowawczy do Kalisza, a mieszkanie zostawiłam siatce konspiracyjnej, gdzie się Umiejscowiła kontrwywiad Jana Pawłowskiego i był prowadzony nasłuch SBC 24 godziny na dobę. To prowadziła głównie Ludwika Ogorzelec i Tomek Kizny. To mieszkanie służyło konspiratorom do 1986 roku, do momentu, kiedy dostałam mieszkanie na ulicy Canaletta, no i tamto mieszkanie musiałam oddać. To jest właśnie podziemna drukarnia w moim mieszkaniu na ulicy Żeromskiego. Tu jestem ja, tu jest Ludwika Ogorzelec, z którą drukowałyśmy. I tutaj jest nasz warsztat pracy, ramka, Ludwiki głowa i ręka tutaj jak wałkiem jeździ po ramce, a ja odbieram tutaj, moja ręka w rękawiczce, odbieram wydrukowane kartki. A tutaj jest takie też zbliżenie. To drukowałyśmy z dnia na dzień Solidarność Walczącą. Miałyśmy zaprzyjaźniony sklep papierniczy na ulicy Pomorskiej. No i żeśmy tam <laughs> chodziły. Całą torbę miałyśmy załadowaną papierem. Jak wsiadałyśmy do tramwaju, to takie teksty były. Już ostatni raz się przeprowadzamy. To jest nasza ostatnia przeprowadzka. Tu cała torba była <laughs> papieru. No i tak Ludwika skądś tam matrycę odbierała. Ja mówię, do biblioteki był wrzucony, farba była wrzucana. No i głównie myśmy tą całą robotę robiły we dwie i chyba dlatego między innymi jakoś uchowałyśmy się, że nie było aresztowania, nie było żadnych sankcji. Tu jest zdjęcie z mojego dzieciństwa, a tu są zdjęcia legitymacyjne z różnych okresów mojego życia. To są zdjęcia robione właśnie na ulicy Żeromskiego, tam w tym pokoju, w którym była drukarnia, a potem był nasłuch. Tutaj jeszcze jesteśmy z córką. To było we wrześniu w 1984 roku, to wtedy. I z Ludwiką Ogorzelec jesteśmy. Odwiedziła nas chyba, przyjechała wtedy z Paryża i przyszła nas odwiedzić, a Ludwika jest matką chrzestną mojej córki. Grupa, w której działałam razem z Ludwiką, to była grupa Solidarności Walczącej. Zetknęłam się z Hanią Łukowską-Karniej, też tam przewijała się przez moje mieszkanie. Jan Pawłowski i osoby, które odbierały od nas prasę konspiracyjną, też były związane z Solidarnością Walczącą. To jest pierwszy krzyż, który otrzymałam W 2017 roku Solidarności Walczącej, Wolni Solidarni i no jeszcze otrzymałam ten krzyż od Kornela Morawieckiego, więc to szczególnie jest cenne dla mnie. Mimo strachu, który towarzyszył przy tej pracy konspiracyjnej, to jednak przyświecał ten jeden cel, że walczymy o wolną Polskę, że te idee, które głosi Solidarność Walcząca, są nam bliskie, dają nam taki powiew wolności, zmiany na lepsze. Zostałam uznana działaczem opozycji antykomunistycznej. Dostałam takie odznaczenie za zasługi dla niepodległości. To jest moje drugie odznaczenie. Nie żałuję tego, gdyby, no w tej chwili już jestem w takim wieku, że nie wiem, czy bym się odważyła, ale gdybym wtedy jeszcze raz miała podjąć taką decyzję, to też bym walczyła. Walczyłabym i no byłam szczęśliwa, że mój drobny wkład przyczynił się do tego, że mamy wolną Polskę. Zostałam odznaczona Krzyżem Wolni Solidarni 8 września tego roku w Urzędzie Wojewódzkim.